Witam serdecznie, jednak uda się tą wieżę szybko chyba machnąć. Niestety oferty są tylko na stronie, ale w tych ofertach i tak nie ma flaszek do kupienia, są tylko oferty na monety do losowania. Także dalej nie wiem, czy dobrze robię, że używam artefaktów, wspinając się na tej wieży, bo za darmową energię dojdę tylko do 25 niemożliwego. No, cały czas liczę na to, że jednak się pojawią te flaszki do kupienia za te 50 diamentów. No a na razie robię po prostu swoje. Fajny diament żółty, ale nie jest mi w ogóle potrzebny. Cały czas tutaj myślę, czy jakieś combo da się jeszcze zrobić lepsze. Widzę jakieś tylko tutaj combo 2 i czy coś się z tego urodzi więcej, nie mam pojęcia. Ale chyba sobie je zagram. No niestety, nic się tutaj więcej nie urodziło. Więc wynik będzie jaki taki. No dobra, idziemy dalej. No kurczę, no straszny dramat jest na tej wieży. Dawno takiej złej wieży nie miałem. Żeby nic tu się nie mogło ułożyć. I dalej nie mam combo do zrobienia, mimo użycia kilku tych artefaktów. Kurczę. Aha, dobra, bo ciemnopierz nie był odpalony i dlatego tak to źle szło. Masakra. Ja bym pewien, że tu mam odpalonego ciemnopieru, tak bym użył dużej flaszki many i bym dawno to skończył z 10 sekund temu. A tak to marny wynik. Dobra, tutaj mamy generowanie many, obronę i szansę na trafienie krytyczne. Oczywiście biorę generowanie many. No Jezus.
Nie wiem, nie mam pojęcia, co tu mam w ogóle zrobić, żeby jakiś klocek się pojawił. Nie wiem, dziwna sprawa. Miałem ciemnopierza odpalonego, a już się Dobra. Już wszystko wiadome. Przecież teraz jest ten efekt, że bardzo szybko znika to podbicie, dlatego mi ten ciemnopierz ani wtedy, ani teraz nie zadziałał jak należy. Trzeba być uważniej, bardziej uważnym. <clears throat> Ojejku. Dobra, tu będzie diament niebieski. Czy on mi coś przyniesie w przyszłości? Nie mam pojęcia. Ale spróbuję. Z tego co widzę, to raczej nic ciekawego tu się nie zrobi. Okej, combo 3. Na bezrybiu i rak ryba, więc biorę je w ciemno. Ale widzę, że znowu mi ten ciemnopierz nie działa. W końcu jest to moje ulubione wzmocnienie, czyli to środkowe. Wszyscy bohaterowie otrzymują 50% many po rozpoczęciu fali bossa. Nic innego tutaj mnie nie interesuje. Teraz powinno się grać już dużo przyjemniej. Niestety nie udało się zrobić jakiegoś tam żadnego ciekawego combo. I dalej się nie udaje. Okej, jest kolejny diament. Może ten przyniesie więcej szczęścia.
Ale z tego co widzę, to też nie za bardzo. Słaby wynik, bo tam chyba miałem tylko razy 1 czy razy 2. No ale nic, zobaczmy jaka nagroda. Niestety nic ciekawego. Jejku. <clears throat> Pójdę sobie po ten diament fioletowy. <clears throat> I zobaczymy, co on mi przyniesie. Chociaż nic tutaj nie ma. Więc chyba... O, dobra, nie ma sensu grać tego diamentu, ale jest za to... Aha, dobra, już nic nie zagram, przecież mam 50% many więcej. Wygląda na to, że nie uda mi się tutaj nic więcej wskórać na tej wieży. Okej, no jest fajne combo. O kurczę, szkoda, że nie wycelowałem. I tu powinno być ok, bo miałem fajne combo w pierwszym ruchu i tu potem tylko użyłem już tornada. I takie wyniki powinny być cały czas, czyli tracę po jakieś... Już straciłem ze 100 tysięcy punktów. Pomocnik, generowanie many czy uzdrowienie? Oczywiście biorę generowanie many.
Dobra, mam całkiem niezłe combo. I wypadałoby, żeby to combo utrzymało się do końca. Chociaż nie wiem, bo tu mam szansę chyba na jeszcze lepsze. Ale nie jestem do końca przekonany. Więc nie będę ryzykował. Okej. Jeszcze dwa ataki. Dobra, combo na tyle duże, że już muszę je sobie... Kurczę. Chociaż nie wiem, czy sobie... Dobra, zachowuję te combo 4. Fajny team jest tutaj złożony. Jak tylko klocek dopisuję, to plansza sama się gra tak naprawdę. Atak 5% many co 5 tur, czy punkty życia oczywiście biorę sobie atak, bo nie interesują mnie buffy co ileś tam tur. Combo 3. Na razie sobie je zachowam, zobaczymy, co dalej wyniknie. Mam tutaj chyba diament, ale czy on mi... Jednak nie. To jednak nie był diament. Kurde. Trochę się zamotałem w tej planszy. I mam tylko combo 1 aktualnie. No ale zobaczmy, tutaj się trochę combo jakieś powinno zrobić.
Świetny ruch jest na środku. Tylko ja chyba bym nie chciał grać żadnym ruchem. Słabiutki wynik. No nic. <clears throat> 1 074 000. Sporo mi brakuje tam do tej topki. Znaczy i tak nie wiem, czy ją dogonię, bo nie wiem, czy będą te flaszki do kupienia. Jeśli ktoś tylko będzie widział, to dajcie znać. I na razie żadnego Polaka nie ma, więc wypadałoby się tutaj wbić do konkurencji. No nic, to tyle na razie z mojej strony. Trzymajcie się.